Ten materiał o pompach
Będzie super!
Tak więc zapraszam. Aha, i nie zapomnij pomijać wszystkie reklamy. Cześć, witam ponownie. Materiał szybki, spontan, podyktowany dużą ilością komentarzy, za które serdecznie dziękuję, bo są w zasadzie wszystkie bardzo kulturalne. Także możemy się nie zgadzać, możecie mieć swoją własną opinię, ja tego nie neguję. Ja tylko przedstawiam to, jak widzę to, albo widziałbym na przykładzie swojego budynku. Również dużo maili na skrzynkę pocztową, także postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Ale tak na szybko, pokrótce. Słuchajcie, wiele jest takich komentarzy, które opisują wprost, że mam taką pompę albo tego rodzaju nagrzewnicę, klimatyzator, zwał jak zwał i jesteście z tego zadowoleni. Tak więc spieszę ze sprostowaniem. Słuchajcie, pompa ciepła jest zajebista. To nie ma w ogóle dwóch zdań. Pod kątem ekologii, wygody, nie ma porównania do grzałek, do innych systemów, przede wszystkim tych opartych o energię elektryczną, z prostego powodu. Nawet jeśli ich wydajność nie będzie 3, 4, 7, tak jak się rozpisujecie, wyłączam tu pompy gruntowe, które mają bardzo stabilną sprawność tego całego układu. Natomiast nawet jeżeli SCOP wyjdzie na poziomie 1,5, 2, to też jest świetnie. Słuchajcie, dla ekologii to jest bardzo dobry wynik, bo jeżeli po dziś dzień mamy ponad 70% energii elektrycznej pochodzenia węglowego, tak więc takie urządzenie daje do atmosfery mimo wszystko połowę, minimum 2 razy mniej CO2 i wszelkiego rodzaju trujących związków, aniżeli grzałki i urządzenia grzejące, tak jak mój przepływowy podgrzewacz wody, 1 do 1. I słuchajcie, od samego początku powtarzam, że ja osobiście chciałbym pompę ciepła. Dlaczego nie? Natomiast moje ceny, które miałem przedstawiane, były na poziomie 32 i tysięcy złotych wzwyż, ze względu pewnie na to, że mam grzejniki. Natomiast osoby, które posiadają ogrzewanie niskotemperaturowe, podłogowe bądź ścienne, również mają podobne oferty, które zaczynają się od 25-6 tysięcy złotych wraz z kompletną instalacją. Mówicie o pompach, monoblokach firmy Haier bądź podobnych. Słuchajcie, nie znalazłem nikogo, Prosiłem wiele osób, które posiadają pompy, prosiłem wiele osób również na Facebooku, które miałyby taką pompę, o kontakt. Słuchajcie, ani jedna osoba się do mnie nie zgłosiła, która by taką pompę posiadała. Już nawet nie wnikam, czy jest zadowolona, czy nie. I przede wszystkim bardzo duża ilość komentarzy, że ja robię taki film po prostu tylko i wyłącznie dlatego, żeby usprawiedliwić sam siebie i swoją błędną decyzję. To się powiela bardzo często. Oraz, że jak mnie nie stać, to nie mam pompy ciepła. Słuchajcie, nie stać mnie na pompę ciepła, to się zgadza. Nie dam 32-35 tysięcy złotych na pompę ciepła, która uważam, że jest warta 15-20. Mówicie o dotacjach. Oczywiście, że tak. Tylko ja na kocioł również mam dotację, więc nie wskazuję na dotację nigdzie ani razu. Przede wszystkim z tego względu, że jeżeli do obliczeń ujmę jakąkolwiek dotację, to zaraz powiecie, że ja mam więcej, ja mam mniej, a ci, którzy budują nowe budynki, nie mają ich wcale. Słuchajcie, szykuję pomału materiał, który ukaże się najprawdopodobniej w marcu dopiero, albo w kwietniu, bo jeszcze trochę ten okres musi minąć i teraz ta pompa, żeby było to uczciwe, ta pompa teraz trochę musi nadrobić straty, bo szykują się tygodnie z temperaturą plus 10 stopni u nas na Opolszczyźnie. Tak więc nie chcę robić materiału tylko ze sam styczeń, sam luty, bo byłoby to krzywdzące. Ale jest to budynek, który jest niedaleko obok mnie, w promieniu dosłownie 150 metrów. Jest to sąsiad, który posiada pompę ciepła, również na grzejnika, który zapłacił za nią, wstępna wycena była 42 tysiące, finalnie jeszcze został gdzieś tam naciągnięty na parę różnych rzeczy, drobiazgów, które dodatkowo kosztowały. Łącznie zapłacił 46 tysięcy złotych. Słuchajcie, to nie są wyssane z palca, tak jak piszecie czasami jakieś moje wymysły. I akurat mieszkamy w takim miejscu, gdzie dotacje, właśnie te dotacje powodują bardzo dużą liczbę tych tak zwanych właśnie naganiaczy, którzy przychodzą, pukają do drzwi. Słuchajcie, był taki moment, że codziennie po parę osób przychodziło i proponowało albo pompę ciepła, albo fotowoltaikę. No i niestety dofinansowania mają drugą stronę medalu. Automatycznie w naszym regionie, ze względu na to, że są takie dofinansowanie, zaraz firmy prześcigały się jedna za drugą, która pukała przede wszystkim do drzwi. Pierwsze hasło to pomagamy w załatwieniu dotacji. Słuchajcie, no właśnie to powoduje podniesienie tych cen, więc jeżeli ja mówię, że u nas w regionie taka pompa będzie kosztowała 32 tysiące, u Was kosztuje 25, wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli ja dzwoniłem już do Wrocławia, gdzie trzeba było przyjechać do mnie te 60 km, no to automatycznie cena ze względu na tą odległość również rosła i sobie Prawdopodobnie sprawdza się ten rynek, jak jest na miejscu lokalny i na jaką cenę, na jaką wartość można liczyć. Słuchajcie, przecież są to firmy, które otworzyły swoją działalność gospodarczą w celach zarobkowych, tak? Więc no nie dziwię się ludziom, że jeżeli jest taka możliwość i jest kura, co znosi złote jaja, to dlaczego mają z tej kury po prostu nie korzystać? No. Natomiast wracając do materiału, do którego się szykuję. Słuchajcie, wiem, jak kształtują się już rachunki do tej pory. Są trochę wyższe po styczniu i lutym, trochę wyższe aniżeli analogicznie rok wstecz, gdzie ogrzewanie opierało się o tak zwanego kopciucha i węgiel, który był ładowany ręcznie. Słuchajcie, mnóstwo syfu, mnóstwo pracy, mnóstwo bałaganu. Człowiek jest na emeryturze, mieszka w dużym domu wraz z żoną i dla niego ta wygoda jest jak najbardziej niezbędna. Mówi się, że PESEL to tylko liczba, ale no, nie oszukujmy się, no, wraz z czasem ten PESEL jednak będzie doskwierał również po krzyżu i ładowanie woreczków, ładowanie, szuflowanie tego węgla będzie coraz trudniejsze. Tak więc ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie tylko samym peletem człowiek żyje. I wracając do kosztów. Pompa, która kosztowała 46 tysięcy złotych, po dotacji, którą otrzymał gminną w wysokości 18 tysięcy złotych i 12 tysięcy złotych zwrotów z czystego powietrza, to koszt zakupu takiej pompy uważam, że za jak najbardziej racjonalny, nawet na grzejnikach. A jeszcze dodatkowo w tym roku skorzysta z odliczenia z ulgi z podatku dochodowego 18%, więc łączna wartość wyjdzie śmiesznie niska w porównaniu z tą kwotą 46 tysięcy, jaka była na starcie. Tak więc za takie pieniądze nawet ja bym sobie taką pompę z miłą chęcią zakupił, nawet jeżeli kosztowałaby mnie tyle samo eksploatacja, co w przypadku peletu, albo nawet większa, bo nie ukrywam tego nigdzie, zresztą nawet widzicie na filmach innych, ile to jednak zachodu kosztuje. Trzeba pójść, załadować, jakby nie było. Czy ja mam 2 tony, czy 3 tony w sezonie, to jednak te 3 tony muszę przynieść do kotłowni, je wrzucić. Ale założenia odgórne nie były takie, że założę sobie pompę na grzejniki i będę miał 3 razy taniej, bo nie będę miał 3 razy taniej. Pytacie się w komentarzach, 3 takie miałem komentarze i 2 zapytania na mailu, czy ja się nie boję wymieniać firmy Panasonic. Słuchajcie, Panasonic to jest tak samo jak każda inna marka dostępna na rynku. Ja omawiałem tylko i wyłącznie katalog, który jest dostępny. Każdy może sobie wejść na stronę Panasonica. Jest to bardzo duży producent i ma chyba najlepiej rozbudowaną formę tutaj tych katalogów i co podkreślałem, że jest to katalog zrobiony uczciwie, rzetelnie, bo są każde strefy podawane, natomiast są rzeczy, których ja nie rozumiem, tych mechanizmów odnośnie stref ciepła i podanych dla klimatu. Być może nie ma takiego obowiązku. Słuchajcie, ja omawiam katalog, który jest dostępny dla Was wszystkich. Możecie sobie go ściągnąć, pobrać, zobaczyć, czy te analizy moje na podstawie mojego budynku są zgodnie z nim przeprowadzone. A coś, co było wyssane z palca, czyli te minus 12 stopni, od razu o tym powiedziałem w filmie. Mało tego, dwa komentarze bardzo fajne, bardzo dziękuję, zwróciły mi uwagę na mój błąd i to kosmiczny błąd, bo taka wartość, jaka tam została wyliczona matematycznie, jest nie do osiągnięcia w naturze, ponieważ sprawność pompy byłaby poniżej 1. A jak wiemy, nawet przy grzałkach będzie po prostu 1. No, tego nie przewidziałem, za ten błąd przepraszam, ale od razu, słuchajcie, komentarz nie, że poszedł w odstawkę, czy skasowałem, czy cokolwiek. Nie, został on po prostu polubiony, zalajkowany, żeby po prostu każdy, kto wejdzie, prześledzi sobie komentarze, żeby to widział. Ja od razu odpisałem, że faktycznie zgadza się, to jest mój błąd. I to są moje przemyślenia. Natomiast cała reszta góry to są również moje przemyślenia, ale w oparciu o to, co podaje katalog. Więc jeżeli na przykład ktoś się nie zgadza z tym, że zapotrzebowanie na mój budynek, że ja podaję nieprawdę i tak dalej, i tak dalej, nawet jeżeli moje zapotrzebowanie Wam się nie podoba, to jeżeli nawet jest za niskie, bo tak mówicie w komentarzu, że wraz ze spadkiem temperatury moje zapotrzebowanie na temperaturę powinno być dużo wyższe, albo mam 16 stopni w domu. Niech będzie, że mam 16 stopni w domu. Ale jeżeli oprzemy to na teorii, że mam 16 stopni w domu i porównamy to również z temperaturą, którą mam dalej taką samą 16 stopni, ale przy SCOP czy COP podanym przez producenta, to zużycia będą cały czas szły w tym samym kierunku. Proporcje mogą się tylko zachwiać, jeżeli ja podniosę kaloryczność zapotrzebowania swojego budynku, to automatycznie ta rozbieżność będzie większa. A teraz wracając do tego mojego sąsiada i użytkownika tej pompy ciepła. Słuchajcie, musicie wiedzieć, że użytkownik jest mega zadowolony i robię z tego materiał, także ten materiał ma pokazać, że wcale nie trzeba zapłacić dużo, bo kto szuka, ten znajdzie, po prostu znajdzie dotację. Jest dobry okres na to, żeby z takich dotacji korzystać, ale to jest również okres taki, który wykorzystują również sprzedawcy. I nie mówię tu o producentach, tylko o sprzedawcach, o pośrednikach, bo oni zarabiają najwięcej. To jest taki rynek, w którym u nas w kraju, w Polsce naszej jest Tak jak była kiedyś reklama Suzuki, to u nas jest tak. Albo pompa, albo nic. Tak jak było z Suzuki. I bardzo często ludzie się na to łapią, bo puka do drzwi, mówi o samych superlatywach i jeżeli ja na przykład nagrywam materiał o tym, że coś jest nie tak, to podświadomie podchodzicie do tego tematu, że ja to muszę oszukiwać. No, chcecie, to kupujcie, no przecież ja nikomu nie zabraniam. Natomiast co do zasadności moich zakupów, to zdania nie zmieniam, ponieważ tak jak przy pompie ciepła niektórzy korzystają z dwóch, trzech dotacji i wrzucają to wszystko na tą pompę, żeby kupić ją jak najtaniej, to ja tę całą dotację przeznaczyłem, rozłożyłem tę dotację na inne czynniki, czyli zamiast kupić pompę ciepła za te 32 tysiące, ja moją, w moim domu, bo taką ofertę wstępnie wybrałem wcześniej z firmy Vaillant. Natomiast zamiast zakupić taką pompę ciepła, ja dokonałem termomodernizacji budynku, wymieniłem okna i zakupiłem kocioł na pelet i zamontowałem fotowoltaikę. A wiele rzeczy, które robię we własnym zakresie, to pod komentarzami czytam, że jestem Januszem, cebulą, bo nie daję zarobić innym. <laughs> Słuchajcie, tyle pieniążków, ile miałem, to jeden przeznacza tylko na pompę ciepła i daje zarobić jednej firmie. Ja taką samą liczbę środków przeznaczyłem na zakupy. Nie dałem zarobić pośrednikom, natomiast dałem zarobić firmom, które są zarejestrowane w Polsce i wydałem taką samą liczbę pieniędzy i zapłaciłem taki sam podatek jak i wy. Tak więc dla jednego będzie Janusz Cebula, dla drugiego będzie człowiek zaradny i co najmniej z jedną prawą ręką. Tak więc to właśnie broni moją tezę, moim oczywiście zdaniem, że całokształt wydanych takich samych pieniędzy spowoduje, że moje ogrzewanie będzie dużo tańsze, dużo tańsze, aniżeli wydanie tych całych środków na zakup nie wiem jak dobrej pompy ciepła. Nawet jeżeli by miała ten SCOP realny na poziomie 3, to i tak wyjdę taniej, ponieważ ja na obecną chwilę będę produkował swój prąd, którym będę się dogrzewał w okresie jesienno-wiosennym, a tylko przez okres zimowy będę odpalał swój kocioł na pelet. I jeżeli będą warunki sprzyjały temu, żeby pompy ciepła pracowały w swoich nominalnych wartościach, czyli te plus 7, to i ja, korzystając z dobrej termomodernizacji i korzystając z tych okien i przy plus 7 stopniach, to i automatycznie trochę tego słoneczka też będzie musiało być. Tak więc ja też z tego będę korzystał w sposób bezpośredni. I tak jak za całą zimę niektórzy zapłacą, przypuśćmy, 1500 zł, to ja zapłacę 1800 zł za pelet, bo więcej jak tych 2 ton peletu nie spalę przez okres tylko 2 miesięcy. Bo ja w momencie, kiedy wyłączyłem kocioł elektryczny, nie spaliłem do tej pory jeszcze nawet tony. A jak możecie zaobserwować na moich postach na YouTubie, wrzucam tam już zdjęcia z uzysków, to zdarzają się już dni powyżej 30 kW na dobę. Tak więc posiadacze pomp ciepła, spokojnie, nie zachowujcie się, jakbyście byli w jakiejś sekcie. Pompa to jest tylko i wyłącznie urządzenie. Cieszę się, że macie pompy. Ja zauważam u siebie, że mam dużo lepsze powietrze. Słuchajcie, u nas 2-3 lata temu, analogicznie o tej porze, nie można było otworzyć okien i przewietrzyć. To dzięki pompom ciepła, to dzięki takim urządzeniom jak pelet, jak bardzo precyzyjne spalanie, ogólnie przyczyniamy się do tego, że to powietrze jest po prostu dla nas bardziej przyjazne i bardziej czyste. Nie zgadzacie się z moją opinią, podważacie różnego rodzaju przeliczenia. Okej, nie kasuję, nie usuwam, nie blokuję, to nie jest moim celem. Kto chce, ten przyjmuje tę wiadomość. Cieszą mnie komentarze, oczywiście, że cieszą mnie komentarze, które mówią, że materiał jest fajny, że jest przydatny. Natomiast no, jakoś specjalnie nie irytują mnie komentarze, gdzie ktoś zarzuca, że moje wyliczenia są nieprawidłowe, albo moje analizy, albo moje wybory są złe. Nie, bo każdy człowiek jest subiektywny, pomimo że myśli, że jest obiektywny. To moje obiektywne zdanie. Ale najbardziej wkurwia mnie to, jak ktoś mówi, że ja kłamię. Słuchajcie, albo że ktoś obraża czyjąś rodzinę, dom, dzieci, samochód, psa, kota. Słuchajcie, ręki opadają. Normalnie tak wtedy staje się wulgarnym Januszem, który eksploduje. Proszę was, nie obrażajcie innych ludzi. Jak można oceniać kogoś za to, czym ogrzewa swój budynek? Jak czytam komentarze, nie tylko u siebie, to naprawdę no, oczy przecieram ze zdumienia. Jak można kogoś obrażać, drugą, trzecią osobę, której się nie zna, nie widziało, no pomówienia, pomówienia, jeszcze raz pomówienia. Tak więc system ogrzewania uważam, że wpływa na ludzi jakoś zupełnie inaczej niż rozmowa o jedzeniu, o wakacjach i innych rzeczach. Tu po prostu otwierają się jakieś dziwne skrytki i wypadają niepotrzebnie skrajne emocje. Natomiast jeśli chodzi o same urządzenia, pompy ciepła, pelety, inne cuda i cudawianki, dzisiejsza wszechobecna technologia w samochodach, w ogrzewaniu, we wszystkim będzie powodowała to, że to będą urządzenia coraz bardziej awaryjne. Jeżeli chodzi o pompy ciepła, Zostałem dopuszczony do grupy, jak to zabrzmiało, do grupy na Facebooku użytkowników pomp ciepła. Słuchajcie, ja wiem, że jak ktoś ma problem, to dopiero go zaczyna szukać. I jakbym chciał być nie w porządku, jakbym zrobił zdjęcia, zrobił film z tego, że każdy praktycznie post to jest albo reklama, albo problem, to słuchajcie, ten film byłby miażdżący dla pomp ciepła. Ale tak samo wygląda forum motoryzacyjne i tak samo wygląda forum na peletach. Słuchajcie, ile tam jest problemów z ustawieniem palnika, a z jakimiś spiekami, różnymi rzeczami, które po prostu w poprzednich generacjach nie miały miejsca. No, to jest wszechobecna technologia i ona będzie się psuła, nie tylko u Francuzów. Tak więc słuchajcie, proszę, uszanujcie to. Ja robię materiał w oparciu, staram się robić to rzetelnie. Jeżeli mi to nie wychodzi, to wpisujcie to w komentarzach, bo naprawdę, uwierzcie mi, ludzie to czytają. Zobaczcie pod filmem Nie chcę pompy ciepła, jak dużo jest komentarzy. Jest lajków, jest dużo łapek w dół i w porządku, właśnie o to chodzi. Słuchajcie, ja po tych łapkach w dół, w górę też widzę, w jaki sposób odbieracie tę audycję, w jaki sposób uważacie ich treść. Po komentarzach ewidentnie widać, co wywołuje jakieś tam skrajne emocje, ale są naprawdę też bardzo fajne komentarze. Na przykład pod materiałem ostatnim przy grzejnikach, słuchajcie, są ludzie, z którymi ja prowadzę konwersację. Oni są zadowoleni, pomimo że mają grzejniki, pomimo że płacą trochę więcej niż na pelecie, bo jest taki jeden bardzo fajny komentarz, gdzie jest analogiczna sytuacja jak u mnie. Ja jestem zadowolony z peletu, bo jestem zadowolony po prostu z ogólnie wydanych kosztów. Natomiast on jest zadowolony z pompy ciepła, bo jak zauważa, jednak do tego kotła trzeba było chodzić i zaglądać, a miał pelet, tak więc on jest dużo mniej wymagający niż węgiel. Więc jeżeli ktoś ma kotłownię węglową albo na drewno i musi tam dzień w dzień dreptać, to naprawdę to w ogóle zmienia cały pogląd na sytuację. Jeszcze inne komentarze mówią, że najlepiej jakbym zrobił butlę z gazem i sobie zrobił kocioł jakiś kondensacyjny postawił. No ja tak nie uważam, no uważam, że to jest droższe rozwiązanie, też brałem to pod uwagę, natomiast butla w ogrodzie dla mnie nie, no bo nie, wolę, żeby fotowoltaika stała niż butla w ogrodzie. Tak więc każdy ma swoje jakieś zdanie i naprawdę szanujmy się i piszcie proszę w komentarzach, co dobre, co złe. Naprawdę ludzie to będą traktowali nie tylko wybiórczo, wyrobią sobie na ten temat opinię. Tak zakończyć jakoś pozytywnie ten przydługawy film. Dwa kawały o pompach ciepła oczywiście. Przychodzi sąsiad do sąsiada, który ma monobloka i przez ogrodzenie pyta: panie, nie potrzebujesz pan pompy ciepła? On pokazuje na swoją pompę i mówi nie. Na drugi dzień rano wstaje, pompy nie ma. Ale idzie Drugi sąsiad patrzy na pompę i czyta markę. I pyta, Panasonic? Mówi, tak, mój. Więc uważajcie na naciągaczy i na podróbki Soników. Trzymajcie się, cześć.